Szanowni Państwo, muszę Wam przeczytać jedną rzecz. Leszek Miller na antenie Polsat News komentuje wyniki wyborów prezydenckich i słowa prezydenta elekta Karola Nawrockiego z wieczoru wyborczego. Znaczy, nie uwierzycie, Leszek Miller mówi Romanem Giertychem. Mówi Romanem Giertychem, mówi tak, jak po prostu Roman Giertych używa tych samych argumentów obśmianych szeroko przez opinię publiczną. Posłuchajcie, posłuchajcie, to jest w ogóle, to jest tak absurdalna teoria, że mi ręce opadają. Słuchajcie. W tamten wieczór wyborczy mówili, że dziś w nocy wygramy, mówi Leszek Miller w Polsat News. Wtedy nie wiedziałem, o co chodzi. Ale teraz już wiem. Myślę, że miliony Polaków też wiedzą, stwierdził Leszek Miller, nie podając szczegółów. Przekonywał, że jeżeli głosy w wyborach prezydenckich nie zostaną jeszcze raz przeliczone, to ta prezydentura będzie obciążona olbrzymim workiem kamieni. Według niego Nawrocki sam powinien zainicjować powtórne liczenie głosów. Rozumiecie, o co chodzi, tak? Chłop został wybrany na prezydenta, głosy zostały policzone, Sąd Najwyższy liczy jeszcze raz te głosy z tych protestów, dokonuje oględzin niektórych komisji, kart do głosowania z tych niektórych komisji, chyba już łącznie kilkunastu, może kilkudziesięciu. Nigdzie nie ma wyraźnej takiej, nie wiem, tendencji, że wybory zostały sfałszowane na korzyść Trzaskowskiego, wręcz przeciwnie na korzyść, na korzyść Nawrockiego, tylko wręcz przeciwnie na korzyść Nawrockiego są te wyniki, ale Miller mówi, że to będzie obciążona prezydentura workiem kamieni. Specjalnie to robi właśnie idąc z Donaldem Tuskiem i z Romanem Giertychem pod pachę, żeby podważać prezydenturę Karola Nawrockiego. Absolutny skandal. Absolutny skandal. Posłuchajcie tego. Ale on tego nie zrobi, mówi Leszek Miller. Oni wiedzą, jak ta machina zafunkcjonowała. To, co się teraz dzieje, dowodzi, że to nie wyborcy decydują. Ja nie wiem, kto by wygrał, ale gdyby przeliczono jeszcze raz głosy, to byłbym pewny w 100%. Ale druga strona, panie Miller, nie byłaby pewna, bo nie wiemy, co się z tymi wszystkimi głosami od tak długiego czasu przy tak dużej awanturze o liczenie głosów zadziało. To jest absolutne manipulowanie po to, żeby osłabiać pozycję prezydenta Karola Nawrockiego od pierwszych dni jego prezydentury. Oni po prostu przez 5 lat teraz będą mówić, że Nawrocki to jest nie do końca uczciwie wybrany, że nie wiemy, czy głosy były poprawnie przeliczone, że będzie to prezydentura obciążona wadami, obciążona workami z kamieniami. Będą takiej narracji używać, ale to jest narracja kłamliwa. Prezydentura Karola Nawrockiego będzie prezydenturą legalną, prawidłową i jak najbardziej dobrze przeliczoną. Przecież to Znaczy, naprawdę nie wolno mówić, że poszczególne błędy w liczeniach w komisjach to są fałszerstwa wyborcze. Jeżeli w jakiejś komisji był, nie wiem, jeden błąd, jeden głos, dwa głosy przypisane nieprawidłowo, to są ewidentne błędy. Ale na przykład jest taka komisja, Sąd Najwyższy wydał takie postanowienia już po przeliczeniu kart do głosowania. Jest taka komisja w Małopolsce, gdzie 93 głosy przypisano nieprawidłowo Rafałowi Trzaskowskiemu. Czy to jest błąd, czy to jest fałszerstwo na korzyść Rafała Trzaskowskiego? 93 głosy pomylić, albo ta komisja 113 w Warszawie, gdzie 160 głosów błędnie przypisano Rafałowi Trzaskowskiemu. To jest błąd, czy to jest fałszerstwo? Panie Miller, naprawdę sypie im się ten świat trzeciej RP. Widać, że oni odchodzą, widać, że oni przegrali, że prawda wygrała, że polskość wygrała i nie mogą sobie z tym poradzić i niszczą fundamenty polskiej demokracji. Skandal! Skandal, absolutny skandal. Nie dajcie się w to zrobić.